To nie jest żaden przejaw, mój Boże, chrześcijańskiej numerologii, czyli nauki, której mądrość wypływałaby z symboliki, z treści zawartej w liczbach. Ale są pewne, no właśnie, liczby, które dla uczniów Jezusa Chrystusa są ważne. Bo między innymi to, że Pan Jezus trzeciego dnia po swojej śmierci powstał z martwych oraz to, że przez 40 dni ukazywał się swoim uczniom, poczynając od świętego Piotra i Jana, niewiastom, 500 uczniom jednocześnie, na raz. No i właśnie kolejna ważna liczba, która jest swoistą datą, bo to się da dzięki temu ustalić pewne fakty, że dokładnie 40 dnia po swoim zmartwychwstaniu Pan Jezus wstępuje do nieba. I to wydarzenie było tak bardzo charakterystyczne i mocnym doświadczeniem dla uczniów, że jak słyszeliśmy od świętego Marka, który czerpał wiedzę, no między innymi również i od świętego Piotra apostoła, że dokładne okoliczności i treść ostatniej mowy Pana Jezusa bardzo głęboko zapadła im w pamięci. A szczególnie to, co jest przedmiotem tak zwanego misyjnego nakazu Jezusa Chrystusa, kiedy Pan Jezus do swoich apostołów wypowiada swoją wolę, nakaz misyjny. Idźcie tedy na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I co ciekawe, wcale uczniowie się nie rozeszli po świecie od razu.
Z powrotem z góry w niebo wstąpienia Pana Jezusa wracają właśnie do Jerozolimy. Idą do wieczernika, dokładnie do tej samej sali na górze, gdzie razem z Chrystusem spożyli wieczerzę paschalną i gdzie byli świadkami czegoś nadzwyczajnego, czego nigdy w życiu nie doświadczyli, chociaż niejednokrotnie przecież spożywali Paschę, która była wspominaniem cudownego opuszczenia niewoli egipskiej, podróży przez pustynię, która trwała, mój Boże, uwaga, aż 40 lat. Tyle lat wracali z niewoli egipskiej do swojej ojczyzny. 40 lat. Nie 40 dni, ale 40 lat. Warto, żebyśmy sięgnęli do Starego Testamentu i poszukali odpowiedzi, co było przyczyną takiego właśnie zachowania Boga wobec narodu wybranego Starego Przymierza, Starego Testamentu, skoro trzymał ich w tym bardzo, no mój bądź co bądź nieprzyjaznym środowisku dla doczesnego życia człowieka, jakim jest pustynia. Bo ani woda, ani chleba pod dostatkiem, ani mięska, a po prostu zwykłe zagrożenie dla życia doczesnego. Pamiętamy węże o jadzie palącym, które ich kąsały, stając się przyczyną śmierci dla wielu. Ta wędrówka, czas trwania tej wędrówki przez pustynię, ma swoje bardzo, ale to bardzo uzasadnioną przyczynę. Warto, żebyśmy dogrzebali się tego, czytając Stary Testament. Ale wróćmy właśnie do tego zachowania, trochę nieposłuszeństwa wobec woli Jezusa Chrystusa wyrażonej przez apostołów, bo tak jak wspomniałem, nie poszli na cały świat z góry w niebo wstąpienia. Wrócili do Jerozolimy. Mało tego, zatrzasnęli drzwi i okna, jak to czytamy w Dziejach Apostolskich, z obawy przed Żydami. Bali się. Dlatego, że w każdym z nich były drastyczne wspomnienia, poczynając od Ogrodu Oliwnego, modlitwy Pana Jezusa w Ogrodzie Oliwnym, zdrady Judaszowej, pojmania które nie miało nic w sobie z elegancji zachowania człowieka wobec człowieka, ale było po prostu zwykłym, no mój Boże, agresywnym zniewoleniem, spętaniem Jezusa Chrystusa i doprowadzeniem Go do więzienia. Uczniowie mieli w pamięci, mieli bardzo żywy obraz przed oczyma, do czego zdolni są ich rodacy, dlatego że w ich uszach jeszcze świdrowały słowa z dziedzińca od Piłata: ukrzyżuj, ukrzyżuj go, krew jego na nas i na dzieci nasze. To wszystko było w nich. I nawet cudowność zmartwychwstania, która, tak jak wspomniałem już wcześniej, dokonała cudu przeistoczenia w apostołów, ale okazuje się, że to, co jest cechą charakterystyczną, no mój Boże, ludzkiego ciała, ludzkiej natury, strach, stres, strach, obawa. Nie lękajmy się, no, puścić wodze wyobraźni, mamy do czynienia z paraliżującym strachem. Wyizolowali się ze środowiska swoich braci i sióstr, wyznawców tego samego jedynego Boga przecież. Zabrali ze sobą z góry w niebo wstąpienia Najświętszą Maryję Pannę. Święty Jan Apostoł okazał się być słownym uczniem, dlatego że skoro dostał ją pod opiekę, no to już jej na krok nie odstępował. Zabrał ją zatem do wieczernika, żeby była razem z nimi, żeby no właśnie włos z głowy jej nie spadł z powodu nieprzewidywalnego zachowania rodaków żyjących w Jerozolimie, braci i sióstr według krwi. Trwali na modlitwie. Mając również, mój Boże, no już dodatkowe doświadczenie zmartwychwstałego Pana Jezusa. I kolejne doświadczenie w niebo wstąpienie.
To bardzo ważne wydarzenie również i dla nas, dlatego że Kościół, no właśnie przesuwając, chociaż nie da się przesunąć, 40 dzień to jest 40 dzień, ale niejako przesuwając sam temat, prawdę o wniebowstąpieniu Pana Jezusa, no miał jednak bardzo uzasadnioną rację, czyniąc to. Jaką? No między innymi właśnie to, żeby przypominając o wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa, jednocześnie przywołać przed nasz rozum, postawić przed nami aktualność tematu, który zawarty jest w słowie niebo. Żeby przypomnieć, że w momencie, kiedy mówimy o niebie, to nie mówimy o jakiejś bliżej nieokreślonej rzeczywistości, o jakiejś iluzji w wirtualnym świecie, którego nikt nigdy na oczy nie widział, no i który tak na dobrą sprawę nie powinien zasługiwać na uwagę z naszej strony. No ale przecież to, że Pan Jezus wstąpił do nieba, jest elementem naszego wyznania wiary, jest prawdą, którą znajdujemy w naszym elementarzu wyznaniowym, czyli no właśnie w wyznaniu wiary, jako jeden z elementów. To, że Pan Jezus zstąpił z nieba, dotykamy tutaj prawdy o zwiastowaniu pańskim, o Bożym Narodzeniu, czyli o wcieleniu Syna Bożego, to, że stał się dla nas i dla naszego zbawienia za sprawą Ducha Świętego człowiekiem podobnym do nas we wszystkim, jak mówi święty Paweł, oprócz jednego wydarzenia, jakim jest grzech. I ten, który stał się człowiekiem, Bogiem człowiekiem, przyszedł moment, kiedy 40, dokładnie 40 dnia po swoim zmartwychwstaniu wstępuje do nieba. A zatem, cóż to jest to niebo? Kiedy otwieramy wyznanie wiary, zresztą za chwilę będziemy wyśpiewywać Bogu i sobie poszczególne prawdy zawarte w wyznaniu wiary. Znajdujemy tam również i tego typu prawdę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, uwaga, Stworzyciela nieba i ziemi.
To prawda, że bliższą jest ciału koszula, a więc to, co jest pod naszymi nogami, czyli ziemia, która jest stworzona przez Boga. To jest nasze, takie namacalne doświadczenie. Ziemi możemy dotknąć. Natomiast niebo, i to jest prawdą wiary, niebo jest rzeczywistością na równi z ziemią, również stworzoną przez Boga. A co za tym idzie, jest również, no właśnie, celem naszego doczesnego pielgrzymowania. Żyjemy na ziemi po to, żeby dojść do nieba. Albo, może to będzie dużo bardziej poprawne, żeby Bóg przeniósł nas w godzinie naszej śmierci do rzeczywistości również przez siebie stworzonej, tak jak ziemia, którą nazywamy niebem. I między innymi dzisiejsza uroczystość, ta prawda wiary o wniebowstąpieniu Pana Jezusa, jest nam bardzo pomocna i wręcz konieczna do tego, abyśmy no właśnie naszego życia nie uczynili bezcelowym, czyli pozbawionym celu. Celem naszego życia jest niebo. Od założenia świata przygotowane dla tych, którzy Boga poważnie w swoim życiu traktują, czyli Go miłują. Niebo jest celem naszego życia, jest naszym przeznaczeniem. Żyjemy po to, według Bożego zamysłu, abyśmy stali się obywatelami, no właśnie nieba, rzeczywistości stworzonej przez Boga dla nas. Dlatego również to, co było doświadczeniem, będziemy to świętować i cieszyć się i Bogu dziękować 15 sierpnia, kiedy to obchodzimy uroczystość, uwaga, w niebo wzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jezus z Nazaretu, Syn Boga żywego, Bóg i człowiek w jednej osobie, sam wstępuje do nieba.
Człowiek ma całą swoją ufność składać w ręce Boga i czynić wszystko, aby móc być wziętym przez Boga, no właśnie do nieba, wzorem Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej. Pamiętajmy zatem, że niebo to nie coś bliżej nieokreślonego, ale to rzeczywistość, tak jak ziemia i wszystko to, co na niej istnieje, tak jak każdy z nas. Niebo jest również rzeczywistością stworzoną, a więc dokładnie tak istniejącą i tak rzeczywiście będącą, jak każdy z nas jest obecny na tym świecie.